Cześć, witajcie w nowym filmie. Lodowe krajobrazy naszej planety od wieków skrywają tajemnice w swoich zamarzniętych głębinach. W miarę jak świat się ociepla, a lód topnieje, dokonywane są niesamowite odkrycia, rzucające światło na tajemnicze, ukryte cuda. Dziś przedstawiamy 20 dziwnych rzeczy znalezionych w lodzie. Jesteście nowi na tym kanale? Upewnijcie się, że zasubskrybowaliście, kliknęliście w dzwoneczek i zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę. Numer 20. W czerwcu 2024 roku naukowcy dokonali niezwykłego odkrycia w lodowych głębinach Grenlandii. Podczas topnienia śniegu i lodu badacze zaobserwowali uśpione glony na lodzie, co doprowadziło do odkrycia ogromnego wirusa. Według ekspertów wirus ten ma znacznie większy genom niż typowe wirusy, co może mieć znaczące konsekwencje. Odkrycie rodzi pytania o właściwości wirusa i potencjalne zagrożenie dla ludzi. Istnieją jednak spekulacje, że wirusy te mogą odgrywać rolę w ograniczeniu topnienia lodu spowodowanego zakwitami glonów, chociaż szczegóły i skuteczność pozostają niepewne. Odkrycie to podważa również wcześniejsze założenia dotyczące jałowości tego regionu, ujawniając zróżnicowaną obecność mikroorganizmów. Naukowcy znaleźli różne mikroorganizmy, w tym bakterie, grzyby, drożdże, protisty i gigantyczne wirusy, co wskazuje na nieznane wcześniej bogactwo życia w tym środowisku. Naukowcy przetestowali różne próbki lodu, w tym warstwy lodu, ciemny lód, rdzenie lodowe oraz czerwony i zielony śnieg, ale nie rozumieją jeszcze w pełni aktywności gigantycznego wirusa. Numer 19. Dzięki ogromnej pokrywie lodowej znaczna część powierzchni Antarktydy pozostaje ukryta. Ten tajemniczy kontynent dał początek kilku teoriom, z których niektóre sugerują, że może on skrywać bazę obcych. W lipcu 2018 roku Linda Malton Howe przeprowadziła wywiad z informatorem znanym jako Spartan 1, który anonimowo podzielił się tajnymi informacjami na temat Antarktydy. Spartan 1, emerytowany żołnierz Navy SEAL, podzielił się intrygującą historią o starożytnej kulturze. Podzielił się intrygującą historią o starożytnej strukturze, którą rzekomo odkrył podczas nieoficjalnej misji zwiadowczej w sierpniu 2003 roku. Według Spartana 1 jego zespół napotkał dużą, ośmiokątną strukturę wystającą z lodu po przybyciu na południowo-wschodnie wybrzeże Antarktydy. Pomimo trudnych warunków, drzwi struktury otworzyły się zaskakująco łatwo. Po wejściu do środka zauważyli znaczną zmianę temperatury, po czym wnętrze utrzymywało komfortową temperaturę od 20 do 22 stopni Celsjusza, w wyraźnym kontraście do mroźnej powierzchni zewnętrznej. Ściany budowli zdobiły hieroglify, które według Spartana 1 były całkowicie nieznane ludzkości.
Numer 18. W maju 2020 roku użytkownik Google Earth odkrył coś zadziwiającego na Antarktydzie, sugerując obecność syreny lub stworzenia podobnego do syreny zamrożonego w lodzie. Użytkownik znany jako Florida Maquis stwierdził, że powiększenie anomalii ujawniło kształt, którego nie można wytłumaczyć jako naturalnej formacji geologicznej. Florida Maquis stwierdził, że wcześniej znalazł podobne kształty stworzeń morskich na Antarktydzie, a to odkrycie dołączyło do ich kolekcji. Spekulowali, że śródlądowy kształt w śniegu może być spowodowany topnieniem, argumentując, że nie można go wyjaśnić jako lodu, skały lub śniegu. Opisali wdzięczną, zakrzywioną formę, identyfikując coś, co wyglądało na ogon, płetwę i prawdopodobnie wydłużoną płetwę. Niektórzy interpretowali to jako dowód na istnienie syren, a nawet sugerowali, że ludzie mogli wyewoluować z syren. Gdyby syreny były prawdziwe, czy Antarktyda nie byłaby dla nich idealnym miejscem do niezakłóconego życia? Numer 17. Medytowanie w minimalnej odzieży w lodowatych warunkach jest praktyką, którą niektórzy mnisi podejmują w ramach swojego duchowego i medytacyjnego treningu. Technika ta jest często kojarzona z tybetańskimi mnichami buddyjskimi i znana jest jako medytacja Tummo. Medytacja Tummo to technika, która umożliwia praktykującym osiągnięcie głębokiego stanu medytacyjnego i znaczne podniesienie temperatury ciała, nawet w ekstremalnie zimnym otoczeniu. Podczas medytacji Tummo mnisi mogą generować ciepło w swoich ciałach dzięki sile umysłu i skupieniu. Praktyka ta była przekazywana przez pokolenia mnichów przez setki lat. Chociaż dokładne mechanizmy tej praktyki nie są w pełni zrozumiałe, badania wykazały wyraźne różnice w przepływie krwi do mózgu podczas medytacji Tummo. Pomimo mroźnych warunków, mnisi pozostają niewzruszeni i mogą zwiększyć temperaturę swoich palców u rąk i nóg nawet o 8 stopni Celsjusza. Numer 16. Odkrycie tajnej nazistowskiej bazy wojskowej na Aleksandra Land w Arktyce zaintrygowało badaczy i przyciągnęło znaczną uwagę w ostatnich latach. Zbudowana w 1942 roku po inwazji Adolfa Hitlera na Rosję, baza została opuszczona w późniejszych etapach II wojny światowej. Rosyjscy naukowcy odkopali pozostałości tej bazy, odkrywając różne artefakty, które zapewniają wgląd w jej historię. Aleksandra Land leży w Arktyce około 1000 km od bieguna północnego. Chociaż przez wiele lat było to terytorium sporne, obecnie jest częścią Federacji Rosyjskiej. Pozostałości bazy zostały odkryte przez rosyjskich naukowców podczas ekspedycji do tego regionu. Wśród znalezionych artefaktów znajdowała się amunicja wojskowa, mundury, instrumenty meteorologiczne i rzeczy osobiste. Baza funkcjonowała jako taktyczna stacja meteorologiczna podczas II wojny światowej, a dane pogodowe miały kluczowe znaczenie dla planowania ruchów wojsk, transferu sprzętu i nawigacji statków. Niektóre źródła sugerują, że baza służyła również jako miejsce do śledzenia starożytnych reliktów. Baza została opuszczona w 1944 po tym, jak personel zachorował po spożyciu skażonego mięsa niedźwiedzia polarnego. Ostatecznie zostali uratowani przez niemieckiego ubota, pozostawiając po sobie wiele zapasów i artefaktów.
Numer 15. Czy to starożytny jaskiniowiec, który w jakiś sposób pozostał doskonale zachowany przez tysiące lat? Tego zamarzniętego jaskiniowca, znanego również jako Iceman, można znaleźć w Theodore Wirth Park w Minneapolis, a konkretnie między szlakami Conundrum i 45 North. Jednak ten zamarznięty jaskiniowiec jest w rzeczywistości dziełem sztuki artysty Zaka Schumaka. Zaprojektował on rzeźbę, aby zachęcić ludzi do oderwania się od ekranów i ponownego połączenia się z naturą. Chociaż ten zamarznięty jaskiniowiec jest kreatywnym dziełem sztuki, w niektórych warunkach ludzkie ciała rzeczywiście zostały zachowane w lodzie. W zimnych i wysoko położonych obszarach ludzkie ciała mogą być naturalnie przechowywane w lodzie. Na przykład trzy mumie zostały znalezione w niemal idealnym stanie na szczycie wulkanu Llullaillaco, dzięki niskim temperaturom na dużych wysokościach. Numer 14. Nawet po śmierci największe zwierzęta na Ziemi odgrywają istotną rolę w ekosystemie. W marcu 2013 roku biolodzy morscy dokonali przełomowego odkrycia w pobliżu Antarktydy, gdzie znaleźli szkielet wieloryba na dnie oceanu, prawie 1,5 kilometra pod powierzchnią. Tusze wielorybów, które opadają na dno oceanu, stają się ważnym źródłem pożywienia i siedliskiem dla różnych organizmów morskich. Kiedy wieloryb umiera, jego mięso jest szybko zjadane przez padlinożerców, a z czasem jego szkielet staje się pożywką dla innych organizmów, które stopniowo wykorzystują pozostałe składniki odżywcze. Bakterie odgrywają kluczową rolę w rozkładaniu tłuszczów przechowywanych w kościach wielorybów, zapewniając pożywienie dla innych organizmów morskich. Robaki zombie, rodzaj organizmów zdolnych do trawienia kości wielorybich, należą do fascynujących stworzeń znalezionych na zwłokach wielorybów. Chociaż zjawisko to było już wcześniej badane, odkrycie w pobliżu Antarktydy rzuciło nowe światło na region, który nie był wcześniej szeroko badany w tym kontekście. Szkielet wieloryba na dnie oceanu w pobliżu Antarktydy mógł znajdować się tam od dziesięcioleci. Próbki pobrane z tego miejsca ujawniły kilka nowych gatunków głębinowych, takich jak zjadający kości robak zombie znany jako Osedax, który zakopuje się w kościach, oraz niezidentyfikowany skorupiak przypominający pigułkę, który pełza po szkielecie. Ponadto naukowcy znaleźli wapienie podobne do tych znalezionych w pobliżu głębinowych otworów wulkanicznych. Numer 13. To nagranie zostało zarejestrowane przez mężczyznę o imieniu John na jednym ze szczytów pasma górskiego Wasatch Front. Filmowcy znajdowali się w dolinie na wysokości 1280 metrów, używając obiektu zmiennoogniskowego, aby zarejestrować ruchy stworzenia, gdy wbiegało po stromym, pokrytym śniegiem zboczu góry. Aby to osiągnąć, użyli lunety, trzymając obiektyw aparatu skierowany w stronę widza. Stworzenie znajdowało się prawie 1580 metrów wyżej niż filmowcy, prawie 4800 metrów dalej. Co ciekawe, stworzenie poruszało się bez wysiłku przez około 2,3 metra śniegu. Pomyśl o tym, jak duży i szybki musiałby być człowiek, aby poruszać się po śniegu z taką prędkością. Cokolwiek to jest, nie jest człowiekiem, dostarczając dalszych dowodów na poparcie teorii, że wielka stopa może być prawdziwa i wędrować po pustkowiu.
Numer 12. Czynnik trzeciego człowieka odnosi się do zjawiska, w którym ludzie w ekstremalnych lub traumatycznych sytuacjach odczuwają obecność niewidzialnego towarzysza, który zapewnia komfort, wsparcie lub wskazówki. Obecność ta jest często opisywana jako anioł stróż lub istota duchowa. Słynny przykład czynnika trzeciego człowieka pochodzi z wyprawy antarktycznej Sir Ernesta Shackletona w latach 1914-1917. Shackleton i jego załoga utknęli w paku lodowym na 2 lata, znosząc poważne trudności. W swojej książce South Shackleton opisał uczucie, że nieuchwytny towarzysz dołączył do niego i jego ludzi podczas ostatniego etapu ich podróży. Czynnik trzeciego człowieka został zgłoszony przez wielu ocalałych w różnych sytuacjach zagrażających życiu, w tym wspinaczy górskich, nurków, polarników, a nawet pilotów. Osoby te podzieliły się niezwykle podobnymi historiami o doświadczeniu obecności pomocnika lub opiekuna podczas swoich prób. Chociaż dokładna natura czynnika trzeciego człowieka pozostaje tajemnicą, często przypisuje się go reakcji umysłu na ekstremalny stres. Niektórzy sugerują, że może to być halucynacja lub mechanizm radzenia sobie, który zapewnia komfort i wskazówki w czasach wielkiego niebezpieczeństwa. Inni postrzegają go z perspektywy duchowej lub religijnej, uważając go za życzliwą obecność lub anioła stróża. Numer 11. Jeśli chodzi o fizyczne opisy kosmitów, istnieje wiele różnych przedstawień. Szarzy kosmici z małymi ciałami, gładką szarą skórą, powiększonymi bezwłosymi głowami i dużymi czarnymi oczami stali się popularnym archetypem w fikcji i raportach uprowadzeniach. Jednak stare wideo przedstawiające kosmitę z Quebecu z 1992 roku powróciło i przez lata przyciągnęło znaczną uwagę. Ten film, podobno odkryty przez kierowców skuterów śnieżnych, nigdy nie został obalony. Można zaobserwować cechy obcego prawie jak z filmu. Ciemne oczy, blada skóra i wydatne czoło. Quebec, podobnie jak wiele innych regionów, miał swój udział w obserwacjach UFO na przestrzeni lat. Obserwacja w Quebecu miała miejsce 7 listopada 1990 roku, kiedy to świadkowie zgłosili, że widzieli okrągły, metaliczny obiekt nad basenem na dachu hotelu Bonaventure. Według doniesień Quebec odnotował dużą liczbę obserwacji kosmitów w 2017 roku z łączną liczbą 518 zgłoszonych przypadków. Numer 10. Głęboko w królestwie folkloru i miejskich legend znajdują się opowieści o ptaku opium, które wywołują dreszcze na plecach. Mówi się, że to tajemnicze stworzenie ma wysoką, podobną do ludzkiej posturę pokrytą pięknymi piórami, ale z twarzą przypominającą ptaka. Dzięki uderzającemu szaro-białemu upierzeniu i długiemu, ostremu dziobowi, Opium Bird czuje się jak w domu w śnieżnych krajobrazach.
Jednak to, co naprawdę przyciąga wyobraźnię, to przeszywające spojrzenie jego czarnych oczu, które wydają się zaglądać głęboko w duszę. Pierwsze nagrania tego tajemniczego stworzenia pojawiły się w filmach udostępnionych przez użytkownika TikTok o imieniu Dre 12 września 2023 roku. W tych intrygujących nagraniach Dre twierdził, że spotkał te ptakopodobne stworzenia w górskim regionie Antarktydy. Największymi ptakami w lodowatych środowiskach są zazwyczaj pingwiny, tak jak pingwin cesarski lub orzeł grenlandzki, najcięższy orzeł na świecie. Ale biorąc pod uwagę ogromną przestrzeń Antarktydy, czy to możliwe, że ptaki opiumowe są prawdziwe? Co o tym sądzisz? Numer 9. Syberyjska lodowa dziewica, znana również jako księżniczka Ukok, to zmumifikowane szczątki kobiety z V wieku przed naszą erą, odkryte w 1993 w kurhanie należącym do kultury Pazyryk w Republice Ałtaju w Rosji. Kultura Pazyryk rozwijała się między VI a II wiekiem przed naszą erą na syberyjskim stepie. W jej grobie znaleziono artefakty, w tym biżuterię, żywność, lekarstwa i konie. Godne uwagi są również jej tatuaże, ozdobione mitologicznymi stworzeniami. Jej ramiona zdobiły tatuaże jelenia z dziobem gryfa i rogami koziorożca oraz pantery z nogami owcy i głową jelenia. Tatuaże na dwóch wojownikach pochowanych obok niej pasowały do symboli na jej skórze. To odkrycie i jej transport do Nowosybirska w celu przeprowadzenia badań wywołały kontrowersje wśród mieszkańców Ałtaju, którzy wierzą, że jest ona mistyczną strażniczką Ałtaju i obrończynią przed złymi mocami. Numer 8. Podczas silnej zimowej burzy w Michigan latarnie morskie w miastach St. Joseph i South Haven zostały przekształcone w imponujące, gigantyczne sople. Amerykański fotograf Thomas Zakowski wykonał te zapierające dech w piersiach zdjęcia po burzy, która nawiedziła stan. Ze względu na ujemne temperatury, rozbijające się fale wokół latarni morskich zamarzły, zamieniając konstrukcję w ogromne formacje lodowe. Latarnie morskie o wysokości około 9 metrów zostały całkowicie pokryte lodem, tworząc hipnotyzujący widok. Jedno zdjęcie było szczególnie intrygujące, ponieważ sztorm był tak intensywny, że kotwice pomostów, pozostawione po malowaniu, zostały uniesione przez siłę sztormu. Thomas odwiedza St. Joseph i South Haven co roku po dużych sztormach, aby uchwycić powstałe sceny. W zależności od roku i surowości zimy, latarnie morskie mogą pozostać zamarznięte przez ponad miesiąc, sprawiając, że krajobraz wydaje się niemal apokaliptyczny. Numer 7. Film opublikowany przez Jasona Nilsona na YouTubie przyciągnął uwagę całego świata za uchwycenie dziwnego zjawiska na jeziorze Utah w Stanach Zjednoczonych. Film pokazuje małe, gąbczaste obiekty ułożone w okrągły wzór, które wydają się stopione przez stały lód. Krąg ten, wypełniony jajowatymi obiektami, został odkryty przez dwóch nastolatków na środku zamarzniętego jeziora. Obiekty zostały opisane jako dziwne białe kryształy, które wymykają się logicznemu wytłumaczeniu.
Koncepcja obcych składających jaja jest popularnym tematem w science fiction, zwłaszcza w odniesieniu do gatunków ksenomorf z serii Obcy. W uniwersum Obcego cykl życia ksenomorfów obejmuje składanie jaj przez królową. Inna teoria na temat pochodzenia jaj ksenomorfów, znana jako eggmorphing, sugeruje, że martwi ludzcy żywiciele są przekształcani w jaja ksenomorfów. Czy coś takiego może być możliwe? Czy też jaja obcych są czymś zupełnie innym? Daj mi znać, co myślisz w komentarzach. Numer 6. Naukowcy, przekopując się przez warstwy lodu, aby dotrzeć do zamarzniętej ziemi, natknęli się na coś, co wydawało się być humanoidalnym stworzeniem zamarzniętym w lodzie. Czy to może być jakieś dziwne zwierzę, pochowany kosmita? Kto wie? Istnienie potwornie wyglądającej głowy dodaje wagi teoriom, że istoty pozaziemskie mogą istnieć na Ziemi, a niektóre z nich zamarzły na Antarktydzie. W filmie The Thing z 1982 roku grupa amerykańskich badaczy stacjonujących na Antarktydzie napotyka obcą formę życia znaną jako The Thing. Ten obcy jest zmiennokształtnym organizmem, który wylądował na Ziemi około miliona lat temu, zamarzając w antarktycznym lodzie. Został on przypadkowo uwolniony przez załogę norweskiej stacji badawczej Thule w 1982. Organizm ma zdolność do naśladowania i asymilowania innych form życia, doskonale replikując ich wygląd i cechy, przez co trudno jest odróżnić ludzi od tych przejętych przez stworzenie. Transformacje są przerażające, ponieważ istota reformuje swoje ciało, odzwierciedlając wewnętrzne struktury swoich żywicieli. Długowieczność The Thing przypisuje się jego zdolności do przetrwania tysięcy lat w odpowiednich warunkach. Po rozmrożeniu z lodu Antarktydy staje się aktywny i rozpoczyna swój niszczycielski szał. Czy ta zamarznięta twarz może być prawdziwą The Thing? Co o tym sądzisz? Numer 5. W pobliżu Anchorage na Alasce w Point Woronzof znajduje się nawiedzona kolekcja rzeźb, które stawiają czoła bezlitosnej alaskańskiej pogodzie. Te 85 rzeźb jest częścią instalacji artystycznej autorstwa artystki Sarah Davis, mającej na celu podniesienie świadomości osób dotkniętych chorobami psychicznymi i traumą. Jednak z biegiem lat surowe warunki zimowe uszkodziły wiele z tych rzeźb. Davis, artystka stojąca za instalacją, przez lata cierpiała na niezdiagnozowaną fibromialgię, chorobę charakteryzującą się bólem mięśni i stawów, zaburzeniami nastroju i zwiększoną wrażliwością na ból. Po zdiagnozowaniu i powrocie do zdrowia stworzyła te rzeźby jako hołd dla siły i odporności tych, którzy przezwyciężyli zaburzenia i choroby psychiczne. Rzeźby, które przypominają udrapowane ludzkie postacie, są wykonane z mieszanki słomy, cementu i gipsu. Początkowo było 85 rzeźb, ale z czasem dodano więcej, zwiększając ich łączną liczbę do 100.
Numer 4. W lutym 2021 roku naukowcy dokonali zdumiewającego odkrycia. Znaleźli nieoczekiwane życie pod pokrywą lodową Antarktydy o grubości 900 metrów. Stacjonarne formy życia, przypominające gąbki i prawdopodobnie pąkle, zaobserwowano na skale pod szelfem lodowym Filchner-Ronne 260 km od otwartej wody, która zwykle dostarcza składników odżywczych. To przełomowe odkrycie zostało dokonane podczas wyprawy, podczas której zespół przewiercił się przez szelf lodowy i opuścił kamerę na dno morskie. Biogeograf morski Huw Griffiths był zdumiony znaleziskiem, wyjaśniając, że istniało wiele powodów, dla których te stworzenia nie powinny tam być. Organizmy te prawdopodobnie polegają na organizmach fotosyntezujących, aby przetrwać, co wymaga światła słonecznego, czegoś nieobecnego w głębokiej ciemności pod masywną pokrywą lodową. Jednak prądy oceaniczne w regionie Antarktydy sugerują, że źródło pożywienia dla tych stworzeń może być transportowane z odległości nawet 1500 km. Implikacje tego odkrycia są głębokie, podważając wcześniejsze założenia dotyczące życia na najbardziej wysuniętym na południe i najbardziej niegościnnym kontynencie świata. Te nieoczekiwane formy życia pod lodem Antarktydy wykazują niezwykłą zdolność adaptacji i różnorodność, które wcześniej uważano za niemożliwe. Numer 3. Baza W, zlokalizowana na wyspie Detaili u wybrzeży półwyspu Arrowsmith na Antarktydzie, była stacją badawczą założoną w 1956 roku przez British Antarctic Survey, BAS. Została jednak szybko opuszczona z powodu niestabilnego lodu wokół wyspy, który odciął naukowców od ich statków zaopatrzeniowych. Pomimo opuszczenia, baza W nie jest zapomniana i uzyskała status zabytku historycznego. W 2009 została oficjalnie uznana za miejsce historyczne i jest obecnie utrzymywana przez BAS. Chociaż nie ma tam stałego miejsca zamieszkania, odwiedzający mogą zwiedzić starą bazę, o ile szanują historyczne miejsce. Drzwi pozostają otwarte, a nawet dostępna jest księga gości i zestaw do czyszczenia, dzięki czemu odwiedzający mogą zostawić swój ślad, a następnie go usunąć. Baza W sprawia niesamowite wrażenie, prawie jak coś z postapokaliptycznego filmu lub gry. Położona w cichym, opuszczonym otoczeniu wyspy Detaili, baza jest świadectwem wyzwań, przed którymi stanęli pierwsi odkrywcy Antarktydy. Służy jako przypomnienie odporności i determinacji wymaganej do prowadzenia badań naukowych w tak ekstremalnych warunkach. Numer 2. Elasmozaury były starożytnymi gadami wodnymi, które żyły w okresie kredy obok dinozaurów. Należały do rodziny plezjozaurów i były znane ze swoich długich szyi i ogromnych rozmiarów. Elasmozaury były potężnymi pływakami i często są porównywane do mitycznego potwora z Loch Ness. Niezwykłe znalezisko z 2019 roku ujawniło najcięższą znaną skamielinę elasmozaura na kontynencie.
Ten okaz, którego wagę szacuje się na 15 ton, jest jedną z najbardziej kompletnych skamieniałości starożytnych gadów, jakie kiedykolwiek odkryto na Antarktydzie. Został znaleziony na odległej wyspie, a jego wydobycie zajęło lata ze względu na wyzwania logistyczne. Ta skamielina elasmozaura należy do rodzaju Aristonectes, różniącego się od innych elasmozaurów znalezionych w Stanach Zjednoczonych. Odkrycie rzuca nowe światło na specjalizacje i nawyki żywieniowe elasmozaurów w okresie późnej kredy. Chociaż ich dokładnej diety nie można określić bez skamieniałej zawartości żołądka, prawdopodobnie spożywały one skorupiaki i małe ryby w oparciu o rozmiar ich zębów. Obecność elasmozaurów na Antarktydzie sugeruje, że te morskie gady dobrze prosperowały w tym regionie, nawet w późnej kredzie. Odkrycie to podważa wcześniejsze założenia dotyczące zdolności adaptacyjnych i różnorodności życia na Antarktydzie, wskazując, że ekosystemy morskie kwitły tam, aż do nagłego masowego wymierania. Numer 1. W sierpniu 1946 roku admirał i odkrywca Richard Byrd zorganizował największą ekspedycję na Antarktydę, znaną jako Operacja High Jump. Dzięki flocie składającej się z 13 statków, 23 samolotów i ponad 4700 osób personelu wojskowego, ta ambitna misja miała duże znaczenie po zakończeniu II wojny światowej. Ekspedycję zaplanowano na 4 miesiące, od grudnia do marca, z listą celów wojskowych do osiągnięcia. Jednym z oficjalnych celów było zbadanie potencjalnych lokalizacji baz wojskowych na Antarktydzie. To właśnie podczas tych badań admirał Byrd twierdził, że doświadczył czegoś, co zapisał tylko w swoim dzienniku, a nie w oficjalnym raporcie. Dotarły do niego pogłoski o wejściu do wnętrza Ziemi przez biegun południowy. Zaciekawiony postanowił wraz ze swoją eskadrą przelecieć pod biegunem południowym. Gdy przeniknęli pod powierzchnię Ziemi, opustoszały krajobraz ustąpił miejsca bujnemu, zielonemu regionowi ozdobionemu lśniącym miastem z kryształu. Samolot Byrda został niespodziewanie przejęty przez latające obiekty w kształcie dysku, które poprowadziły ich do lądowania. Tam, w ogromnej jaskiniowej przestrzeni, spotkał istotę, którą w swoim dzienniku nazwał mistrzem. Mistrz wyraził głębokie rozczarowanie z powodu użycia przez ludzkość broni nuklearnej, a zwłaszcza niedawnej dewastacji Hiroshimy i Nagasaki. Od tego czasu spekuluje się, że historia Richarda Byrda została stłumiona przez różne źródła rządowe. Czy kiedykolwiek znaleźliście coś zamrożonego w lodzie? Daj nam znać w komentarzach. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów, które zrobiliśmy, kliknij w jeden z nich na ekranie lub zajrzyj na kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.